Istnieje modlitwa, na którą niebo odpowiada natychmiast, gdy chodzi o długi. Nie mówię o magicznych formułach ani pustych obietnicach. Mówię o duchowej prawdzie, którą niewielu zna, ale która zmienia rzeczywistość finansową tych, którzy ją odkryją. A dziś masz okazję poznać ten sekret, który może wszystko zmienić w twoim życiu finansowym. Wiem dokładnie, przez co teraz przechodzisz. Znam ciężar, który dźwigasz każdego dnia. Ten niepokój, który ściska ci serce, gdy patrzysz na narastające rachunki. Widzę noce, które spędzasz na czuwaniu, obliczając, przeliczając, próbując znaleźć wyjście, które wydaje się nie istnieć. Znam strach, który ogarnia twoje serce, gdy dzwoni telefon i myślisz, że to może być kolejny windykator. Wiem o wstydzie, który czujesz, gdy musisz odmówić swoim dzieciom, gdy nie możesz kupić czegoś, czego potrzebują, gdy musisz wymyślać wymówki, by nie iść na spotkanie z przyjaciółmi, bo nie masz pieniędzy. Próbowałeś już wszystkiego, prawda? Robiłeś zestawienia, ograniczałeś wydatki, pracowałeś nadgodziny, zaciągałeś pożyczki, które tylko powiększały finansową dziurę. Modliłeś się, pościłeś, błagałeś, ale długi wciąż tam są, jak cień, który nie daje ci spokoju. A najgorsze jest to, że dręczy cię myśl, czy Bóg nie troszczy się o moją sytuację finansową, czy robię coś źle, dlaczego inni prosperują, a ja wciąż tonę. Zatrzymaj się na chwilę i słuchaj uważnie, bo to, co ci teraz wyjawię, może być odpowiedzią, na którą czekałeś od tak dawna. Problem nie leży w Bogu. Problem nie leży w twojej wierze. Problem tkwi w tym, jak duchowo odnosiłeś się do swoich finansów. Istnieje duchowy wymiar pieniędzy, którego większość ludzi zupełnie nie zna. Kiedy Bóg stworzył wszechświat, ustanowił duchowe prawa, które rządzą wszystkimi obszarami naszego życia, włączając finanse. A jedno z tych praw mówi, że nic, co jest związane na ziemi, nie może prosperować, dopóki nie zostanie rozwiązane w niebie. Twoje długi to nie tylko liczby na papierze czy ekranach komputerów. Za każdym długiem, który dźwigasz, kryje się duchowy korzeń. Istnieje niewidzialna siła, która trzyma cię w tym cyklu braku i niedostatku. Ale dziś, w tej właśnie chwili, dzieje się coś potężnego w świecie duchowym. Gdy słuchasz tych słów, następuje niebiańskie poruszenie w twoim życiu finansowym. To nie przypadek, że tu jesteś. To nie przypadek, że kliknąłeś ten film. Jest boski cel w tym spotkaniu. Niebo przyprowadziło cię tutaj, ponieważ nadszedł czas twojego finansowego uwolnienia. Chcę, żebyś zrozumiał coś fundamentalnego. Bóg nie stworzył cię, byś żył w długach. Nie powołał cię do życia w niedostatku i trudnościach. Wolą Boga dla twojego życia jest dobrobyt, obfitość, dostatek.
Ale aby ta rzeczywistość się zamanifestowała, musisz nauczyć się modlić w określony sposób. Musisz znać właściwe słowa, we właściwym czasie, z właściwą wiarą. Przez lata widziałem, jak tysiące ludzi całkowicie przemienia swoje życie finansowe dzięki tej modlitwie, której cię nauczę. Nie mówię o małych poprawkach. Mówię o długach sięgających tysięcy, spłacanych w nadprzyrodzony sposób. Mówię o ludziach, którzy otrzymywali nieoczekiwane oferty pracy, spadki, o których nie wiedzieli, że istnieją, porozumienia, które wydawały się niemożliwe do rozwiązania, a zostały załatwione w ciągu kilku dni. Kilka miesięcy temu zgłosiła się do mnie kobieta, dosłownie zdesperowana. Straciła pracę, miała trójkę dzieci do samodzielnego wychowania, a długi przekraczały już 50 tysięcy złotych. Windykatorzy dzwonili codziennie, była bliska utraty domu. Nauczyłem ją tej modlitwy. Poprosiłem, żeby zrobiła dokładnie tak, jak cię nauczę. W ciągu 7 dni otrzymała telefon od dawnego pracodawcy z ofertą pracy, na którą nawet się nie ubiegała, z wynagrodzeniem trzykrotnie wyższym niż poprzednio. W pierwszym miesiącu udało jej się wynegocjować wszystkie długi ze zniżkami sięgającymi 70%. W ciągu 6 miesięcy była całkowicie wolna, niewinna nikomu nic. Jeśli to poruszyło twoje serce, napisz w komentarzach: otrzymuję moje uwolnienie finansowe. Lecz uważaj, bo wyjaśnię ci coś, co całkowicie zmieni twoje rozumienie długów. Kiedy zaciągasz dług, nie tylko podejmujesz zobowiązanie finansowe, tworzysz duchowe przymierze z brakiem. Oświadczasz o swoim życiu, że nie masz wystarczająco, że musisz pożyczać, że zależysz od zewnętrznych źródeł. I za każdym razem, gdy myślisz o tym długu z niepokojem i strachem, karmisz to przymierze, umacniasz ten pakt z niedostatkiem. Długi działają jak duchowe kajdany. Krępują twoją duszę, blokują twoje błogosławieństwa, uniemożliwiają, by łaska Boga swobodnie na ciebie spływała. Nie ma znaczenia, jak ciężko pracujesz. Nie ma znaczenia, jak bardzo się starasz. Dopóki te duchowe kajdany są aktywne, pieniądze będą przeciekać ci przez palce. Będziesz zarabiać, ale nic nie zostanie. Będziesz otrzymywać, ale nie będziesz prosperować. Będziesz pracować, ale nie będziesz gromadzić. I oto prawda, o której niewielu kaznodziejów ma odwagę mówić. Istnieją duchowe siły ubóstwa, które żywią się twoimi długami. Za każdym razem, gdy wpadasz w rozpacz, za każdym razem, gdy panikujesz, patrząc na rachunki, te siły się wzmacniają.
Tworzą błędne koło, w którym pracujesz, ale pieniądze znikają. Otrzymujesz, ale pojawiają się nieoczekiwane wydatki. Planujesz, ale zawsze coś się dzieje, co niszczy twoje plany. Dlatego wiele osób modli się, pości, daje dziesięcinę, ale wciąż tonie w długach, ponieważ atakują problem w wymiarze fizycznym, lecz ignorują wymiar duchowy. Próbują rozwiązać w sposób naturalny to, co jest związane w nadprzyrodzonym. To jak gaszenie pożaru przez polewanie dymu wodą, zamiast atakowania ognia u jego źródła. Modlitwa, której cię nauczę, nie jest desperacką prośbą, nie jest nieśmiałym błaganiem. To deklaracja duchowej wojny, to złamanie finansowych przekleństw, to zerwanie przymierzy z ubóstwem. A gdy modlisz się w ten sposób, nie tylko prosisz Boga o pomoc, wykonujesz władzę, którą ci dał. Używasz mocy imienia Jezus, aby rozwiązać w niebie to, co jest związane na ziemi. Lecz zanim objawię ci dokładne słowa tej modlitwy, musisz zrozumieć trzy fundamentalne duchowe zasady. Jeśli tego nie pojmiesz, modlitwa nie będzie miała pełnego skutku w twoim życiu. Słuchaj dalej uważnie, bo każde słowo, które teraz wypowiem, jest niezbędne dla twojej finansowej przemiany. Pierwsza zasada jest taka. Musisz wybaczyć swoje długi, zanim Bóg będzie mógł je anulować. Wiem, że to brzmi sprzecznie, ale posłuchaj. Dopóki nosisz w sobie złość, gorycz lub urazę wobec swoich długów lub osób, którym jesteś winien, utrzymujesz otwarte drzwi dla wroga, by wciąż atakował cię finansowo. Musisz spojrzeć na każdy dług i oświadczyć: wybaczam tę sytuację. Uwalniam przebaczenie dla każdej zaangażowanej osoby. Uwalniam przebaczenie dla siebie samego za to, że doszedłem do tego punktu. Przebaczenie łamie duchowe łańcuchy. Przebaczenie zamyka drzwi, których diabeł używa, by trzymać cię w pułapce. Gdy przebaczasz, mówisz do duchowego wszechświata: nie zgadzam się dłużej żyć pod tą opresją. Wybieram wolność. I w tym momencie kajdany zaczynają opadać. Druga zasada dotyczy wdzięczności. Musisz nauczyć się dziękować Bogu, zanim jeszcze zobaczysz odpowiedź. Musisz dziękować za zaopatrzenie, które nadchodzi, za rozwiązanie, które jest przygotowywane, za cud, który jest w drodze. Przedwczesna wdzięczność jest językiem wiary. Kiedy dziękujesz, zanim zobaczysz, deklarujesz, że wierzysz, iż Bóg już działa. A ta wiara aktywuje aniołów, którzy pracują na rzecz twoich finansów. Wiele osób dziękuje dopiero po otrzymaniu. Ale to nie jest wiara, to tylko dobre wychowanie. Prawdziwa wiara dziękuje wcześniej. Prawdziwa wiara ogłasza zwycięstwo, gdy jeszcze trwa walka. Prawdziwa wiara świętuje żniwa, gdy jeszcze sieje. I to właśnie ten rodzaj wiary porusza góry długów w twoim życiu.
Trzecia zasada dotyczy hojności. To może wydawać się szaleństwem dla ciebie, kto jest zadłużony, ale wysłuchaj tej duchowej prawdy. Nigdy nie będziesz prosperować, będąc skąpym. Nigdy nie wyjdziesz z niedostatku, jeśli żyjesz z mentalnością braku. Nawet mając niewiele, nawet będąc dłużnym, musisz znaleźć sposoby, by siać, pomagać komuś, być błogosławieństwem. Nie mówię o dawaniu tego, czego nie masz. Mówię o posiadaniu hojnego serca, o nieżyciu skupionym tylko na swoim braku, ale także na tym, jak możesz być kanałem błogosławieństwa dla innych. Biblia mówi, że większa jest błogość w dawaniu niż w braniu. To jest duchowe prawo. Kiedy dajesz, nawet jeśli to niewiele, nawet jeśli to tylko słowo zachęty, modlitwa za kogoś, uśmiech dla cierpiącego, aktywujesz zasadę siania, a wszystko, co siejesz, zbierzesz pomnożone. Teraz, po zrozumieniu tych trzech zasad, jesteś gotowy poznać modlitwę, która przemieni twoją sytuację finansową. Ale chcę, żebyś zrobił coś ważnego, zanim zaczniemy. Chcę, żebyś znalazł ciche miejsce, gdzie możesz się modlić bez przerw. Wyłącz rozpraszacze. Wycisz telefon. Zamknij drzwi. To jest święta chwila, spotkanie między tobą a Bogiem, który zaspokaja wszystkie potrzeby. Jeśli prowadzisz samochód lub jesteś w miejscu publicznym, nie ma problemu. Możesz odmówić tę modlitwę w ciszy, w swoim sercu. Bóg słyszy szeptane modlitwy z taką samą intensywnością, jak głośne wołania. Ważna nie jest głośność twojego głosu, ale szczerość twojego serca. Chcę, żebyś teraz wziął kartkę i długopis. Tak, przerwij wszystko i weź. Poproszę cię, żebyś napisał coś ważnego. Zapisz wszystkie swoje długi. Nie ma znaczenia ich wielkość, nie ma znaczenia kwota. Wypisz nazwę każdego wierzyciela, kwotę, którą jesteś winien. To może być bank, karta kredytowa, pożyczki od przyjaciół, zaległe rachunki, zaległe podatki. Wypisz wszystko na papier, to jest proroczy akt. Sprowadzasz do konkretu, do widzialnego to, co zostanie zniszczone w sferze duchowej. Gdy piszesz, chcę, żebyś wiedział, że każdy dług, który jest umieszczany na tym papierze, jest w tej chwili widziany przez Boga. On zna każdą kwotę, każdą historię stojącą za tymi liczbami. I On przygotowuje dla ciebie drogę wyjścia. Biblia mówi, że Bóg nie pozwoli, byś był kuszony ponad swoje siły i zawsze przygotuje wyjście. To jest twój dzień wyjścia. Po wypisaniu wszystkich długów chcę, żebyś położył obie dłonie na tym papierze. Nawet jeśli słuchasz tego przez telefon, przerwij, połóż dłonie na sporządzonej liście. Twoje dłonie niosą duchowy autorytet, którego nawet nie podejrzewasz. Gdy kładziesz swoje dłonie na czymś i deklarujesz w imię Jezusa, niebo porusza się, aby to się stało. Teraz weź głęboki oddech. Poczuj powietrze wchodzące do twoich płuc. Poczuj bicie swojego serca. Jesteś żywy, a póki jest życie, jest nadzieja.
Póki oddychasz, Bóg działa. Zamknij na chwilę oczy i wyobraź sobie swoje życie bez długów. Jakby to było budzić się każdego dnia bez tego ciężaru? Jakby to było otrzymywać swoją wypłatę i nie musieć jej dzielić z wierzycielami? Jakby to było móc planować przyszłość bez strachu? Trzymaj ten obraz w swoim umyśle, bo to jest rzeczywistość, która jest tworzona w tej chwili w świecie duchowym. Kto czuje, że nadeszła jego godzina finansowego uwolnienia, niech ogłosi w komentarzach: dzisiaj otrzymuję swoje zwycięstwo. Teraz nauczę cię modlitwy, ale to nie tylko powtarzanie słów jak papuga. Musisz poczuć każde zdanie, musisz wypowiadać je z przekonaniem. Musisz wierzyć, że gdy się modlisz, aniołowie są wysyłani, drzwi się otwierają, rozwiązania są przygotowywane. To nie jest zwyczajna modlitwa. To modlitwa dekretu, duchowej władzy, nadnaturalnej przemiany. Zacznij tak, na głos, jeśli to możliwe, lub w swoim sercu, jeśli jesteś w miejscu publicznym. Ojcze Niebieski, staję przed Twoim obliczem w tej chwili, uznając, że Ty jesteś właścicielem całego złota i całego srebra. Ty jesteś Bogiem, który zaopatruje, Bogiem, który mnoży, Bogiem, który toruje ścieżki tam, gdzie ich nie ma. Uznaję, że dotarłem tu o własnych siłach i to nie wystarczyło. Potrzebuję Twojej nadnaturalnej interwencji w moim życiu finansowym. Panie, przynoszę przed Ciebie każdy dług, który mnie więzi. Przynoszę zaległe rachunki, niespłacone pożyczki, zobowiązania finansowe, które mnie duszą. Oświadczam, że te długi nie są większe niż Twoja moc. Oświadczam, że te kajdany nie opierają się autorytetowi imienia Jezus. Oświadczam, że nadszedł czas mojego uwolnienia finansowego. Wybaczam wszystkie sytuacje, które mnie tu doprowadziły. Wybaczam każdą błędną decyzję, którą podjąłem. Wybaczam każdą osobę, która przyczyniła się do tej sytuacji. Wybaczam sobie, że nie zarządzałem lepiej zasobami, które mi dałeś. I wybaczając, zrywam każdą duchową pętlę, która utrzymuje ubóstwo aktywne w moim życiu. W imieniu Jezus unieważniam każde przymierze z niedostatkiem. Zrywam każde duchowe przymierze z brakiem. Niszczę każde przekleństwo ubóstwa, które mogłoby działać w mojej rodzinie, w mojej linii, w mojej historii. Krew Jezus ma moc oczyszczać, uwalniać i przywracać. I w tej chwili stosuję tę krew na każdym obszarze mojego życia finansowego. Oświadczam, że żaden demon ubóstwa nie ma władzy nade mną. Żadna siła niedostatku nie może mnie dotknąć. Żaden duch długu nie może mnie uciskać, ponieważ należę do Jezusa Chrystusa, a On już zapłacił cenę za moją całkowitą wolność.
Jestem synem Boga Najwyższego, spadkobiercą obietnic, a dobrobyt jest moim prawowitym dziedzictwem. Ojcze, dziękuję Ci, bo już otwierasz drzwi, których żaden człowiek nie może zamknąć. Dziękuję, bo już przygotowujesz źródła zaopatrzenia, których nawet nie wyobrażam sobie. Dziękuję, bo już poruszasz serca, tworzysz okazje, generujesz rozwiązania. Dziękuję, zanim zobaczę, bo wiem, że Twoje słowo nie wraca puste. Co dekretujesz, spełnia się, co obiecujesz, objawia się. Dekretuję nad moim życiem, długi są anulowane, ścieżki są otwierane, zaopatrzenie nadchodzi, niespodziewane oferty nadejdą, zaskakujące kontrakty się pojawią, okazje, których nawet nie szukałem, mnie znajdą, bo gdy Bóg decyduje błogosławić, nic nie może przeszkodzić. Gdy niebo się porusza, ziemia musi odpowiedzieć. Panie, zobowiązuję się zarządzać mądrze wszystkim, co włożysz w moje ręce. Obiecuję używać zasobów w mądry sposób. Obiecuję być hojny, tak jak Ty jesteś hojny wobec mnie. Obiecuję pamiętać, że wszystko pochodzi od Ciebie i do Ciebie powinno wrócić w postaci uwielbienia i wdzięczności. Przyjmuję w tej chwili namaszczenie dobrobytu. Przyjmuję mądrość do podejmowania właściwych decyzji finansowych. Przyjmuję kreatywność do generowania nowych źródeł dochodu. Przyjmuję łaskę w oczach ludzi, którzy mogą mi pomóc. Przyjmuję nadnaturalne pomnożenie wszystkiego, czego się dotknę. I przez autorytet, który dał mi Jezus, dekretuję. Stało się. Jest dokonane. Jest ustanowione w niebie i objawi się na ziemi. W imieniu Jezus. Amen i amen. Po wypowiedzeniu tej modlitwy coś bardzo ważnego się wydarzy. W ciągu najbliższych dni zaczniesz widzieć znaki. Nie ignoruj tych znaków. To może być nieoczekiwany telefon, myśl, która nagle przychodzi ci do głowy o tym, jak rozwiązać sytuację, przypadkowe spotkanie, które otwiera okazję. Bóg będzie mówił na różne sposoby. Twoim obowiązkiem jest być czujnym i działać, gdy On wskaże drogę. Wiele osób modli się i oczekuje, że pieniądze magicznie spadną z nieba. Ale nie tak działa Bóg. On otwiera drzwi, ale ty musisz wejść. On stwarza okazję, ale ty musisz je chwytać. On przygotowuje drogę, ale ty musisz nią kroczyć. Wiara bez uczynków jest martwa, więc módl się, ale także działaj. Szukaj rozwiązań, wykonuj telefony, renegocjuj, bądź proaktywny. Cud dzieje się we współpracy między działaniem boskim a twoim ludzkim działaniem. A teraz coś, co może wydać ci się dziwne, ale uważaj, przez kolejne 7 dni musisz dokonać proroczego czynu.
Weź ten papier, na którym spisałeś wszystkie długi i włóż go do Biblii. Pozostaw go tam przez 7 dni. Codziennie, gdy otworzysz Biblię do czytania, zobaczysz ten papier. I za każdym razem, gdy go zobaczysz, wypowiedz: to już jest rozwiązane w świecie duchowym, teraz objawia się w naturalnym. Po 7 dniach wyjmij papier i podrzyj go na bardzo małe kawałki. Podczas gdy go drzesz, wypowiedz: tak jak ja drę ten papier, Bóg drze dokument moich długów. Potem go wyrzuć. To akt wiary, który pieczętuje w duchu to, co objawi się w fizyczności. Teraz jest coś jeszcze, co muszę ci powiedzieć. Ta modlitwa nie jest magią, nie jest automatyczną formułą. Działa, gdy pochodzi z prawdziwego serca, z autentycznej wiary, z ducha skruszonego i gotowego do zmiany. Jeśli będziesz nadal podejmować nieodpowiedzialne decyzje finansowe, jeśli nadal będziesz wydawać to, czego nie masz, jeśli nadal będziesz żyć ponad swoje możliwości, żadna modlitwa nie rozwiąże trwale twojego problemu. Bóg wyciągnie cię z dołka, ale ty musisz nauczyć się nie wpadać ponownie. On da ci zwycięstwo, ale ty musisz nauczyć się zarządzać zwycięstwem, więc wraz z modlitwą podejmij poważne zobowiązanie wobec Boga, by zmienić swoje nawyki finansowe. Zacznij uczyć się o finansach. Naucz się robić budżet. Szukaj pomocy u osób, które rozumieją się na pieniądzach. Czytaj Biblię i zobacz zasady finansowe, których uczy Bóg. Dobrobyt to nie tylko posiadanie pieniędzy, to posiadanie mądrości do zarządzania pieniędzmi. Wiele osób otrzymuje dużo i traci wszystko, ponieważ nie mają wiedzy. Biblia mówi, że lud Boży ginie z powodu braku wiedzy. Nie bądź częścią tej statystyki. Szukaj wiedzy, szukaj mądrości, szukaj zrozumienia. Kto jest zdecydowany całkowicie zmienić swoje życie finansowe, niech napisze w komentarzach: biorę w posiadanie swój dobrobyt. Teraz chcę poruszyć coś, co wielu kaznodziejów ukrywa. Proces uwolnienia finansowego może wiązać się z intensywną walką duchową. Gdy decydujesz się zerwać z ubóstwem, wróg nie będzie zadowolony. Będzie próbował sprawić, że zrezygnujesz, zniechęcisz się, zwątpisz. W dniach po modlitwie mogą pojawić się kolejne problemy finansowe, więcej niespodziewanych wydatków, więcej trudnych sytuacji. To nie znaczy, że modlitwa nie zadziałała. Oznacza dokładnie coś przeciwnego. Wróg wie, że masz wkrótce wyjść z jego więzienia i robi wszystko, by cię w nim zatrzymać. Nie poddawaj się w tym momencie. Nie wycofuj się, nie przyjmuj porażki. Kontynuuj wypowiadanie słów, dziękuj, nie przestawaj wierzyć. Bo po burzy przychodzi cisza. Po ciemnej nocy nadchodzi świt. Po dolinie przychodzi wzgórze i ty zmierzasz ku swojemu zwycięstwu. Pomyśl o tym, ile lat już spędziłeś zadłużony, ile czasu zmarnowałeś, martwiąc się o pieniądze, Ile okazji straciłeś z powodu ich braku? Nadszedł czas, by przewrócić tę kartę. Nadszedł czas, by rozpocząć nowy rozdział w twojej historii finansowej. I ten nowy rozdział zaczyna się teraz, z tą modlitwą, z tą decyzją, z tym zobowiązaniem. Znam ludzi, którzy byli w znacznie gorszych sytuacjach niż ty, a dziś żyją w obfitości. Znam tych, którzy byli winni miliony, a dziś są prosperujący. Znam historie przemiany tak potężne, że wydają się fikcją. Ale nie są. To są prawdziwe świadectwa prawdziwych ludzi, którzy odważyli się uwierzyć, którzy odważyli się modlić, którzy odważyli się zaufać Bogu ponad wszystkie okoliczności. I ty nie jesteś inny. Ten sam Bóg, który uczynił dla nich, może uczynić dla ciebie. Ta sama moc, która działała w tych życiach, jest dostępna, by działać w twoim. Ta sama łaska, która wyzwoliła tamtych ludzi, jest gotowa, by cię wyzwolić. Ponieważ Bóg nie ma względu na osobę. Co uczynił dla jednego, może uczynić dla wszystkich, którzy wierzą. Ale musisz podjąć decyzję dziś. Czy będziesz nadal akceptować rzeczywistość długów jako coś trwałego? Czy będziesz walczyć, będziesz wojować, będziesz bić się o swoje finansowe wyzwolenie? Wybór należy do ciebie. Bóg już uczynił swoją część, udostępniając moc, łaskę, zaopatrzenie. Teraz ty musisz uczynić swoją część, uwierzyć, wypowiedzieć, działać. Kiedy skończysz słuchać tego filmu, nie pozwól, by ta wiadomość popadła w zapomnienie. Wracaj do niej za każdym razem, gdy pojawi się wątpliwość. Słuchaj ponownie za każdym razem, gdy przyjdzie zniechęcenie. Odmawiaj modlitwę tyle razy, ile potrzeba. I przede wszystkim podziel się z innymi ludźmi, którzy przechodzą przez tę samą sytuację. Bądź kanałem błogosławieństwa, niosąc to wyzwalające słowo do tych, którzy potrzebują. Jedna ostatnia bardzo ważna rzecz. Obserwuj kolejne 3, 7 i 21 dni. To są ważne prorocze okresy. Coś się wydarzy w jednym z tych okresów, drzwi się otworzą, pojawi się rozwiązanie, pojawi się droga. Zaznacz w kalendarzu i bądź czujny. Bóg się poruszy, a ty musisz być przygotowany, by rozpoznać i wykorzystać boski ruch. A gdy cud się wydarzy, nie zapomnij wrócić tu i złożyć świadectwa. Twoja historia zainspiruje innych ludzi. Twoje świadectwo umocni czyjąś wiarę, kto prawie rezygnuje. Będziesz narzędziem Boga, by nieść nadzieję tym, którzy utracili całą nadzieję. Biblia jest pełna historii finansowego wyzwolenia. Wdowa z Sarepty, która miała tylko garść mąki i trochę oliwy, ale już nigdy nie cierpiała niedostatku po tym, jak pobłogosławiła proroka. Wdowa, która miała stracić dzieci z powodu długów, ale jej naczynia zostały nadnaturalnie pomnożone i zapłaciła wszystko.
Lud Izraela, który wyszedł z Egiptu, niosąc bogactwa Egipcjan. Abraham, który był niezwykle zamożny. Hiob, który stracił wszystko, ale otrzymał dwukrotnie więcej. Te historie nie są w Biblii tylko po to, by je czytać. Są tam, by je przeżywać. By pokazać, że Bóg, który działał wczoraj, nadal działa dziś. Że Bóg cudów finansowych nadal czyni cuda finansowe. I ty możesz być następnym żywym świadectwem wyzwalającej mocy Boga w finansach. Więc podnieś swoją głowę, wyprostuj swoje plecy, otrzyj swoje łzy. Twoja historia finansowej nędzy dobiega końca. Nowy czas się zaczyna. Czas obfitego zaopatrzenia, otwartych drzwi, boskich okazji, nadnaturalnego pomnożenia. Nie ma znaczenia, jak długo jesteś w tej sytuacji. Nie ma znaczenia, jak wielkie są twoje długi. Nie ma znaczenia, ile razy próbowałeś i poniosłeś porażkę. Tym razem jest inaczej. Tym razem nie jesteś sam. Tym razem niebo jest po twojej stronie. Tym razem Bóg uczyni to, co tylko On może uczynić. A gdy będziesz wolny, gdy długi będą tylko odległym wspomnieniem, gdy dobrobyt będzie twoją codzienną rzeczywistością, pamiętaj o tym momencie. Pamiętaj o tej modlitwie. Pamiętaj, że to Bóg wyciągnął cię z dołu. I wtedy użyj swojej historii, by pomóc innym również wyjść. Bądź hojny wobec tych, którzy zaczynają tam, gdzie ty zaczynałeś. Bądź nadzieją dla tych, którzy przeżywają to, co ty przeżywałeś. Królestwo Boże działa w ten sposób. Jesteś błogosławiony, by być błogosławieństwem. Jesteś uzdrowiony, by uzdrawiać. Jesteś wyzwolony, by wyzwalać. Więc gdy twoje finansowe zwycięstwo nadejdzie, a ono nadejdzie, użyj go, by uwielbiać Boga i błogosławić ludzi. Ponieważ ostatecznie pieniądze są tylko narzędziem. To, co naprawdę się liczy, to, co z nimi robisz, jak ich używasz, na co je kierujesz. Dziś otrzymałeś więcej niż modlitwę. Otrzymałeś duchowy klucz, potężne narzędzie. Sekret, który może zmienić pokolenia. Nie zachowuj tego tylko dla siebie. Nie bądź samolubny wobec czegoś tak przekształcającego. Przekazuj to dalej. Podziel się z innymi. Bądź narzędziem Boga w czyimś życiu. A teraz, zanim zakończymy, chcę złożyć prorocze oświadczenie o twoim życiu. To nie moja obietnica, to obietnica Boga, którą On mi daje dla ciebie w tej właśnie chwili. Słuchaj z wiarą. Widzę w świecie duchowym, jak łańcuchy pękają. Widzę, jak otwierają się drzwi zaopatrzenia. Widzę, jak aniołowie są wysyłani z nadprzyrodzonymi zasobami. Widzę, jak łaska Boga dosięga cię w nieoczekiwanych miejscach. Widzę, jak ludzie są poruszeni, by ci pomóc. Widzę, jak okazje pojawiają się znikąd. Widzę, jak podpisywane są umowy. Widzę, jak pieniądze napływają drogami, których nawet nie podejrzewałeś. Widzę, jak długi są spłacane jeden po drugim. Widzę, jak oddychasz z ulgą, śpisz w pokoju, uśmiechasz się prawdziwie.
Widzę, jak Twoja rodzina świętuje. Widzę obfitość tam, gdzie był brak. Widzę dostatek tam, gdzie była niedostatek. A Bóg mówi mi, żeby Ci powiedzieć: nie Twoją siłą, nie Twoją mocą, ale moim duchem, mówi Pan, zrobię dla Ciebie to, czego nie możesz zrobić sam dla siebie. Otworzę to, co zamknięte. Stworzę to, czego nie ma. Pomnożę to, co małe. Przekształcę niedostatek w obfitość. Bo nadszedł czas, abym był uwielbiony w Twoim życiu finansowym. Nadszedł czas, abym pokazał światu, że ten, kto we mnie ufa, nigdy nie będzie zawstydzony. Więc przygotuj się. Przygotuj swoje serce, przygotuj swój umysł, przygotuj swój dom. Bo to, co nadchodzi, nie jest małe. To, co nadchodzi, nie jest tymczasowe. To, co nadchodzi, jest wielkie, trwałe, przekształcające. Nie tylko wyjdziesz z długów, wejdziesz w dobrobyt. Nie tylko przetrwasz, będziesz prosperować. Nie tylko będziesz miał wystarczająco, będziesz miał obfitość dla siebie i jeszcze zostanie, by błogosławić innych. Koniec. Jeśli ta modlitwa dotknęła Twojego serca i wierzysz, że Bóg zmieni Twoją finansową rzeczywistość, podziel się tym filmem z kimś, kto również potrzebuje tego wyzwolenia. Z kimś, kto jest zadłużony, zdesperowany, nie wiedząc, co robić. Bądź narzędziem Boga, niosąc nadzieję tym, którzy utracili wszelką nadzieję. Zostaw like, subskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby zbudować armię wiary pod przewodnictwem Jezusa Chrystusa.